Rock, pop, folk, blues czy jazz, ogień i woda czy fajerwerki, balony, skutery, a może dobra siatkówka. Na co się zdecydować? Nadchodzące miesiące będą obfitować w widowiska i imprezy zorganizowane przez Ełckie Centrum Kultury i Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji. Początek imprezom plenerowym dadzą obchody związane z 585. rocznicą nadania praw miejskich naszemu miastu. W nich kluczowy będzie odbywający się w ramach Dni Ełku Festiwal Folklorystyczny Dzieci i Młodzieży Tęcza.
Jak sama nazwa mówi, będzie z pewnością bardzo kolorowy, bardzo piękny i zagoszczą różne kultury świata, między innymi Chiny, Sri Lanka, Bułgaria.
Kolejna kolorowa i bardzo gorąca impreza to Festiwal Ogień i Woda. Gwiazdami tej imprezy będą Kaja i zespół Bracia. Mosir zaprosił też innych znanych wokalistów i zespoły.
Na 2010 rok zakontraktowaliśmy już na koncerty takie gwiazdy jak Andrzej Piasek-Piaseczny, jak zespół Ira, Krzysztof Krawczyk. Wystąpi też na Nocy Cygańskiej Don Wasyl, na gali disco zespół Bayer Full. To jest na to chwilę, szykujemy jeszcze kolejne gwiazdy.
Nie zabraknie sztandarowej imprezy kabaretowej, którą Ełczanie pokochali. W tym roku mulatka ma być jeszcze lepsza niż ostatnio.
Pójdziemy śladem poprzedniego roku i oczywiście będzie przygotowany i zaprezentowany kabareton, który poprowadzi znany Artur Andrus. Wystąpią kabarety, które zdobyły przez te wszystkie lata mulatki nagrodę publiczności.
Wystąpią m.in. Łowcy.b, Dno, Jurki, Grzegorz Halama i Hrabi. W mulatkowym jury zasiądzie Grzegorz Miecugow, dziennikarz TVN24, współprowadzący znany program Szkło Kontaktowe.
Jest to już informacja potwierdzona, także z pewnością patronat nad całą mulatką obejmie TVN24. Przyjedzie pan Miecugow, jak również po ostatnim spotkaniu pan Sianecki.
Miecugow zapowiedział swój przyjazd już podczas ostatniej mulatki.
Powiem jedno, my tu wrócimy za rok.
Szkło kontaktowe też będzie?
Tak. Na którym miejscu się lokują te wyjazdy tu do Ełku? Powiedziałbym, że są w pierwszej piątce.
Nie zabraknie emocji sportowych. W sierpniu pod ełckie niebo po raz kolejny wyfruną balony.
Na pewno będzie to impreza, która podobnie jak w roku 2009 poruszyła wiele Ełczan i bardzo ich zaintrygowała.
Jezioro Ełckie w wakacje ponownie opanują skutery, a sezon zakończymy pod dachem. Fani siatkówki i fanki siatkarzy znów będą mogli podziwiać sportowców w akcji. Tak jak w ubiegłym roku w naszym mieście zaprezentują się najlepsze polskie ekipy. Na lato, mulatkę i inne imprezy w plenerze trzeba jeszcze poczekać, ale koncerty odbywać się będą przez cały rok w Ełckim Centrum Kultury. Będzie czego posłuchać. Ewa Bem, Kazik na żywo, Zbigniew Wodecki, Majka Jeżowska to artyści już potwierdzeni. Trwają jeszcze negocjacje z kolejnymi wokalistami, a najbliższy koncert 28 marca. Wystąpią razem Seweryn Krajewski i Andrzej Piasek-Piaseczny.